Podobno życie ma sens tylko wtedy, kiedy robimy to, co kochamy. Cześć! Jesteśmy L E M Wrocław, a naszą pasją jest budowa elektrycznych motocykli. Ostatnio skonstruowaliśmy jednoślad Thunder V dwa, z którym to na Smart Moto Challenge w Barcelonie zdobyliśmy kilka nagród. Między innymi pierwsze miejsce za najlepszy design i drugie w klasyfikacji generalnej. Jak to zrobiliśmy?
Wzięliśmy elektryczny silnik, sterownik do silnika, a właściwie to dwa, do tego dorzuciliśmy autorski system chłodzenia poprawiający wydajność prądową baterii oraz własne rozwiązanie połączeń zarówno między poszczególnymi ogniwami, jak i samymi pakami. Dzięki temu powstała bateria ściśle wypełniona energią, o wiele bardziej przyjazna środowisku niż ta pochodząca z paliw sztucznych. Efekt końcowy?
Zwiększony zasięg naszego motocykla aż do dziewięćdziesięciu kilometrów przy prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, a także stosunek mocy czterdzieści koni mechanicznych do masy sto pięćdziesiąt kilogramów. No przecież w końcu miał przejechać Dakar. Czy wiecie, że szacowany koszt przejechania na nim stu kilometrów wyniósł jedyne dwa złote?
Nie od dziś wiadomo, że silniki elektryczne są o wiele bardziej wydajne, a przez to większa ilość energii jest rzeczywiście przeznaczana na jazdę. Dodatkowo nie dochodzi do emisji zanieczyszczeń powietrza, na przykład tlenkami azotu. Czy to nie piękne, że realizując swoje pasje przyczyniamy się do dbania o środowisko? Oczywiście bez ciężkiej pracy zespołowej nie udałoby nam się tego wszystkiego osiągnąć. Pokazujemy, że Polska dzięki innowacyjności ma szansę dorównać europejskim ekologicznym potęgom. Bo widzicie, L E M Wrocław oprócz konkurowania pragnie także uświadamiać. O czym? O tym, że innowacja to siła ludzi z pasją.